3 września wraz z pierwszym gwizdkiem sędziego rozpoczęliśmy jesienne zmagania w lidze Red Box. Trwający sezon zapowiada się niezwykle interesująco. Potężna rotacja ekip pomiędzy poszczególnymi ligami oraz wymieszanie zespołów pierwszej i drugiej ligi powinna znacząco wpłynąć na atrakcyjność rozgrywek. Przez najbliższe kilka miesięcy będziemy świadkami wielu nieoglądanych wcześniej starć. Ostateczne rozstrzygnięcia poznamy na początku grudnia, kiedy to planowany jest finisz jesiennych zmagań Katowickiej Ligi Piłkarskiej Szóstek. Podobnie jak w ubiegłym sezonie, tak i w tym, dla uczestników ligi przygotowaliśmy cotygodniowy konkurs z wiedzy o środowisku Redboxa. Pierwsze pytanie konkursowe brzmi: proszę podać nazwę drużyny jednokrotnego mistrza Ekstraligi, która w obecnych rozgrywkach powróciła do rywalizacji w Katowickiej Lidze Piłkarskiej Szóstek. Odpowiedzi prosimy nadsyłać do czwartku na maila ligiśląsk@redbox.pl. Losowanie nagrody odbędzie się w salonie piłkarskim Adidas Football przy ulicy Bukowej 1 w poniedziałek. W pojedynku drugiej i czwartej ekipy poprzedniego sezonu w Ekstralidze Marian Langner i jego podopieczni pokonali wicemistrza Rajs 5-3. Już w pierwszych 25 minutach po bramkach Ryszarda Kozuba i Artura Kubickiego Hungerbud prowadził 2-0. Kontaktowa bramka tuż po przerwie Michała Zięcika dała jeszcze nadzieję jego drużynie na korzystny wynik, lecz po chwili wszystkie szanse na co najmniej remis upadły. Najpierw Marcin Grzywa, a potem ponownie Kozub oraz Patryk Porzec podcięli skrzydła podopiecznym Sławomira Mańki. Ostatnie słowo należało do wicemistrza, który w ostatnich minutach dwiema bramkami zmniejszył już tylko rozmiary porażki. Jedynie 5 meczy rozegrali do tej pory przedstawiciele Ekstraligi. W aż dwóch z nich udział wzięli gracze SWA, którzy po pokonaniu Kartonii zostali liderem po pierwszym tygodniu. Poza nimi również 3 punkty, tyle że przy jednym rozegranym meczu, zdobyli Demetrix, Hungerbud, Fort Nowy Dwór Bytom oraz Węglosmet. Niezwykle zacięte widowisko stworzyli w środę przedstawiciele pierwszej ligi grupy A, KS Charlie oraz Lions United. Do przerwy 1-0 po bramce Tomasza Andraczka prowadzili ci pierwsi. Drugie 25 minut to już prawdziwy horror obfitujący w wiele fauli, żółtych kartek oraz okazji bramkowych zarówno dla jednych, jak i dla drugich. W tych okolicznościach lepiej odnaleźli się Lionsi, którzy dzięki Andrzejowi Fiedorczukowi wyrównali na 1-1. I gdy do ostatniego gwizdka pozostawały sekundy i prawie wszyscy pogodzili się z podziałem punktów, Krzysztof Zając bramką na 2-1 dał pierwsze zwycięstwo w rozgrywkach podopiecznym Łukasza Łaty.
Lepiej spotkanie Tyskich Browarów Książęcych i ŚKS Silesii Katowice rozpoczęli Tyszanie, którzy po golu Grzegorza Mikszty prowadzili 1-0. Jeszcze przed przerwą wyrównał Bartłomiej Kręcigwost, lecz jak się później okazało, to było jedynie trafienie w tym spotkaniu ekipy, która do ostatniego sezonu nazywała się Zaberzie. Po 3 oczka w tym spotkaniu sięgli ostatecznie reprezentanci Browarów, którzy po bramkach Janusza Małka oraz Roberta Kornasa wygrali 3-1. Jedynie dwie ekipy w pierwszej lidze grupie A rozegrały do tej pory po dwa spotkania. Ich sytuacja jest jednak zgoła odmienna, gdyż South Blast z 6 oczkami otwiera tabelę tej grupy, a ŚKS Silesia Katowice z zerowym stanem posiadania zamyka. Poza South Blast swoje mecze wygrali także Tricolore Pizza, Tyskie Browary Książęce KP Tychy, Vision Express Super Optyk oraz Lions United. Już w pierwszym starciu tego sezonu w pierwszej lidze grupie A spotkały się ze sobą zespoły typowane przez wielu na jednych z faworytów w walce o czołowe miejsca na koniec rozgrywek. Ubiegłoroczny mistrz drugiej ligi grupy B, Dombud, dość szybko wyszedł na prowadzenie 2-0, gole Kluba oraz Ogierman, w starciu z biurem podróży Rafa Travel. Kontaktowa bramka Marcina Dorni przed przerwą oraz trafienie Dawida Kłoska na początku drugich 25 minut wyrównało stan meczu na 2-2. Decydująca, jak się później okazało, bramka okazała się dosyć przypadkowa. Daleki wyrzut bramkarza Dombudu otarł się o głowę rywala, czym zmylił bramkarza przeciwników, który po chwili musiał wyjmować piłkę z siatki. Już do ostatniego gwizdka gracze Rapy nie zdołali wyrównać, a na kilka minut przed końcem stracili czwartą bramkę, którą zdobył Dawid Kicz, ustalając wynik tego meczu na 4-2 dla Beniaminka. Po efektownym pokonaniu Beniaminka Markusa Jaworzno, pierwszym liderem pierwszej ligi grupy B zostało Autoradio. Poza nim zwycięsko ze swoich pojedynków wyszli Norma Katowice, Komspekt producent oprogramowania, Dombud Team oraz Biuro Podróży Rafa Travel, która sezon rozpoczęła od porażki właśnie z Dombudem.
Krzysztof Szymała poprowadził swoją drużynę Niegalaktycznych do pierwszego zwycięstwa w nowym sezonie w rozgrywkach drugiej ligi grupy A. Wydaje się, że przeobrażona ekipa Spadkowicza skutecznie będzie w stanie powalczyć o powrót do grona pierwszoligowców. Od początku poniedziałkowego starcia zdecydowaną przewagę osiągnęli podopieczni Szymały. Trzy bramki kapitana i bardzo dobra dyspozycja całej drużyny spowodowały, że w drugiej połowie Holdem przegrywało 7-4. Dopiero wtedy podopieczni Tomasza Chedzielskiego zaczęli prezentować się znacznie lepiej. Wystarczyło to jednak tylko do zmniejszenia rozmiarów porażki do rezultatu 4-5, gole Noska i Lamlicha w ostatniej minucie meczu. Wygrana i remis dały po pierwszym tygodniu pozycję lidera w drugiej lidze grupie A Spadkowiczowi z pierwszej ligi, Niegalaktycznym. Tuż za nimi z trzema punktami czają się trzy drużyny z Katowic: Papszac, Śląsk oraz Loko. 6 punktów po dwóch meczach to dorobek czołowej drużyny drugiej ligi grupy B SAB Katowice. Do środowego wygranego meczu nad Galen FC poprowadził popularny Figo, czyli Norbert Dziwosz. Jego niebywała ruchliwość i nieustępliwość po obu stronach boiska okazały się kluczowymi dla podopiecznych Andrzeja Raszyka. Ciekawe, czy ESAB wyciągnął wnioski z poprzedniego sezonu, kiedy to podobnie jak i w tym, na początku rozgrywek imponował formą, z czasem znacząco obniżając lot. Dwie porażki w zeszłym tygodniu poniosła ekipa Wyzwolenia. Tak w poniedziałek, jak i w środę przegrała ona minimalnie, jedną bramką. W tym drugim przypadku od ekipy Krzysztofa Śrudy lepsi okazali się Gate Protect, którzy rozpoczęli spotkanie od dwóch bramek Dariusza Dzierżeka oraz Tomasza Kamińskiego. Jeszcze przed przerwą Wyzwolenie zdołało wyrównać trafienia Paweł Seget oraz Sebastian Wrzeszcz. To wyrównane spotkanie nad swoją szalę w drugiej połowie zdołali przechylić jednak gracze Gate Protect. Doskonale prezentujący się tego wieczora Kamiński, kompletując hat-tricka, dał swojej ekipie wygraną 4-3.
Gwiazdy ubiegłego sezonu w trzecich ligach Mateusz Sieroń i Kamil Rudzik już w pierwszym pojedynku sezonu jesień 2012 pokazały, że najprawdopodobniej i na drugoligowym froncie będą błyszczeć podobnie jak kilka miesięcy temu. 10 z 11 zdobytych bramek przez ich drużynę FC Szacun Pub w starciu ze spadkowiczem Finimondo to najlepsza wizytówka tych dwóch zawodników. Czy podobną dyspozycję pokażą w kolejnym ligowym meczu z RR Projekt Manhattan? Nie udało się zawodnikom FC Szacun Pub zdobyć 6 punktów w obu zeszłotygodniowych meczach. Po poniedziałkowym efektownym zwycięstwie nad Finimondo w środę nie sprostali oni ekipie RR Projekt Manhattan, ulegając 2-3. Pierwsze 25 minut nie zwiastowało porażki. Po dwóch trafieniach Kamila Rudzika pomarańczowi prowadzili 2-0. Niewytłumaczalna dekoncentracja połączona z bardzo dobrą grą defensywną RR i błędami faworyta, decydujący gol Tomasza Szablewskiego uderzeniem z dystansu w momencie zamieszania związanego ze zmianą kilku zawodników Szacun spowodowały ostatecznie porażkę jedną bramką. Najwięcej, bo aż 8 spotkań rozegrano w ubiegłym tygodniu w drugiej lidze grupie B. Dwie drużyny, Sysoft oraz ESAP, zanotowały po dwa zwycięstwa i to właśnie one z 6 punktami przewodzą stawce. Tuż za nimi z 3 punktami znajdują się FC Szacun Pub, również dwa rozegrane mecze, a także Auroland, Gate Protect i RR Projekt Manhattan. Udany start zaliczył debiutant w Redboxie zespół ekspertów kosztowych. Jedynie na początku drugich 25 minut po bramkach nowego gracza Alty Łukasza Flisiaka pewna niepewność wkradła się w poczynania graczy z Mysłowic. Wszystko wróciło do normy po mocnym wbiciu piłki w pole karne z rzutu rożnego przez Adama Brożka, które odbiło się od nogi jednego z graczy Alty i wpadło do siatki. Ostateczny rezultat 7-2. Mógł być wyższy, lecz świetnie spisywał się bramkarz rywali. Dla debiutantów jest dobrym prognostykiem na kolejne pojedynki w lidze Redbox.
Eksperty kosztowy, nowa drużyna, panowie, debiut, ale debiut jak marzenie, prowadzicie.
4-2, teraz dwie przypadkowe sytuacje, po których straciliśmy bramkę, także...
Jak wam się gra w lidze Redboxa?
Znaczy my już graliśmy tylko po innych drużynach, także nie jest nowością to dla nas, także... Ale na razie jest dobrze, no debiut 4-2 jest do przodu, także...
Panowie, ciężko się gra, widzę zmęczenie na twarzy.
No.
Pierwszy mecz.
No pierwszy, pierwszy, ale na szczęście dobrze idzie, także myślę, że skończymy do przodu.
Jesteście grupą kolegów gdzieś ze szkoły, z osiedla, bo z kosztów to z Mysłowic, prawda?
Tak, to dzielnica Mysłowic, <laughs> z baru, tak można powiedzieć. Ze szkoły też, z klubu kiedyś żeśmy razem grali w trampkarze.
Kolega podpowiada, drużyna barowa, tak?
No, można tak powiedzieć, wszyscy razem się spotykamy.
A jaki plan na sezon dla przyjemności? Czy chcecie powalczyć o jakąś drugą ligę?
No awans, tylko awans się liczy.
Czego serdecznie życzymy, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wygranej 11-0 nad ekipą Tauron Ciepło pierwszym liderem trzeciej ligi został Dominik Biesiada i jego Albatros. Poza nimi swoje pierwsze spotkania wygrali także X-Team Ruda Śląska oraz Eksperci Kosztowy. Łukasz Łata, Lions United. Tylko jedna stracona bramka kapitana Lionsów w kitowym pojedynku z KS Szarlej była głównym powodem wygranej 2-1. Niebywała charyzma oraz inteligentne kierowanie poczynaniami swoich obrońców czynią z Łaty czołowego golkipera pierwszoligowego frontu. Adam Tomasik, RR Projekt Manhattan. Podpora defensywy RR w niespodziewanym zwycięstwie jego drużyny z FC Szacun Pub. Przez niemal całe zawody imponował on kryciem niezwykle szybkich i ruchliwych napastników rywali, do spółki z drugim obrońcą Winderą, stanowiąc fundament zdobycia pierwszych trzech punktów przez ekipę z Manhattanu w tym sezonie. Krzysztof Szymała, Niegalaktyczny. Trzy gole kapitana w starciu z zawsze silnym Holdemem dały spadkowiczowi pierwsze trzy punkty w tym sezonie. Ponadto dwukrotnie trafił on do siatki drużyny Go30 Futsal Team w czwartek. Czy po nieudanym zeszłym sezonie podopiecznym Szymały uda się powalczyć o powrót do grona pierwszoligowców? Wiele będzie zależało od dyspozycji ich kapitana, która na początku rozgrywek wydaje się optymalna. Paweł Martowicz, Comspect, producent oprogramowania. Jeszcze na 5 minut przed końcem pierwszego meczu sezonu przeciwko Atri jego ekipa przegrywała 2-4 i wydawało się, że pierwsze trzy punkty sezonu przypadną drużynie Arkadiusza Kłobukowskiego. Niestety dla nich to właśnie Martowicz, niemal w pojedynkę, zdobywając trzy bramki w 4 ostatnie minuty meczu, przechylił szalę zwycięstwa na stronę swojej drużyny. Marcin Jaskuła, Ford Nowy Dwór Bytom. Nowy nabytek Forda przeszedł do tej drużyny z Beltimexu, swymi 5 bramkami walnie przyczynił się do wygranej w premierowym spotkaniu swojej nowej drużyny w najwyższej klasie rozgrywkowej z Eurogames 9-8. Wydaje się, że transfer ten może okazać się strzałem w dziesiątkę i zapewnić całkiem udany sezon dla zespołu Piotra Cieniawskiego. Krzysztof Pindur, Sysoft. Dwa zwycięstwa w pierwszym tygodniu rozgrywek niespodziewanie wywindowały ekipę Sysoft na czele drugiej ligi grupy B. Aż 8 z 15 jej bramek zdobył właśnie Pindur, który podobnie jak w poprzednim sezonie od pierwszego meczu rozgrywek imponuje skutecznością.